Tak to ja, widzisz, bywa tak. W deszczu posłusznie moknę. Człowiek on to lepiej zna. Znaczy czekać on dłużej moknie. Pisany w los milczenia łyk, zapisany wierszem, poetą mistrz, a błaznem ja. Z datą wczorajszego dnia. Kroplą deszczu króluję cię, a potem długo sam, sam w to nie uwierzę. Kroplą deszczu spłynie twoja twarz, tej kropli będę ja. Z tobą mnie zabierzesz. Jak to ja wymą deszcz, Wielkich powstani upadków mężem, wróci zapisanych nut, swoich marzeń opętanym więźniem. To ja, nie twoja twarz, w tym deszczu namaluję cię, a potem długo sam, sam w to nie uwierzę. Kroplą deszczu spłynie twoja twarz, w tej kropli będę ja, z tobą mnie zabierzesz. Pisany w los milczenia łyk, zapisany wierszem, poetą mistrz, a błaznem ja. Z datą wczorajszego dnia. Kroplą deszczu namaluję cię, a potem długo sam, sam w to nie uwierzę. Kroplą deszczu spłynie twoja twarz, w tej kropli będę ja. Z tobą mnie zabierzesz. Deszczu namaluję cię, a potem długo sam, sam w to nie uwierzę. Kroplą deszczu spłynie twoja twarz, w tej kropli będę ja. Z tobą mnie zabierzesz.
Tam będę ja, z tobą mnie zabierzesz. Tam będę ja i z sobą mnie zabierzesz. Dzięki wielkie, Gabriel Fleszar. Thank you.